I don't think so. No, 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 no.
Witam z strony Mati Gaming, zapraszam was na 310 odcinek z gry Fortnite. Będziemy grać tryb gry rankingowy solo na trybie Fortnite OG, dokładnie tak. Odpalamy Fortnite'a już i ruszamy w grę. TKL to jest taka klawiatura, która nie ma przycisków numerycznych, nie? Numeryczne przyciski w sumie nie są jakieś potrzebne koniecznie, żeby były, nie? No te numeryczne nie są potrzebne. Numeryczne takie opcjonalne były w sumie. Przyciski raczej się nie używa. Właśnie mam taką właśnie klawiaturę gamingową od SteelSeries mechaniczną właśnie Apexa 9 TKL, która nie ma przycisku numerycznych. Mi to nie przeszkadza. Absolutnie. No Jezu, ała, sorry za to. Wybaczcie widzowie, ała. Ała, proszę. <laughs> Sorry za to wyciągnięcie się jak struna. Przepraszam was widzowie, najmocniej się was to przeraziło. <laughs> Czekałem, załaduję grę, chwilę muszę poczekać. Fortnite tak długo ładuje czasami. No tak. Nie dał ci o subskrypcję kanału z dzwoneczkiem w ogóle się pod tym odcinkiem z gry Fortnite, bo to od działania że filmu, czy na Fortnite, KE, no i live i też pomaga ci bić mój cel, czyli 8 subskrypcji do końca grudnia tego roku, dokładnie tak. Cel was zapraszam też obserwacji mnie też na moich mediach społecznościowych, TikToku i Snapchacie. Będziecie podać linki w opisie czy pod odcinkiem z gry Fortnite, bo TikToka, Instagram, Snapchata również nazwa będzie podana. To jest was zapraszam też na grupę społeczność Matiego na Discordzie, która będzie też ma w opisie się pod odcinkiem z gry Fortnite.
Też zapraszam Was też na grupę dla widzów kanału Mati Gaming na Facebooku, czy też będzie link w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite oczywiście. Też Was zapraszam też na grupę Koci do Megawi, grupa fanów, którzy kochają TSR na Facebooku, czy też link w opisie czy pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam też na grupę dla fanów osób, które kochają Legend Arcade na Facebooku, czy też link w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. Też Was zapraszam też na grupę Psipat, grupa fanów osób, które kochają TSR na Facebooku, czy też dany będzie link w opisie czy pod odcinkiem z gry Fortnite. Też zapraszam Was do współpracy ze mną e-mail mateuszgaming2004@wp.pl. Jeśli chciałem kontakt, proszę kierować, jeśli chciałem się skontaktować, proszę kierować. On będzie też podany oczywiście w opisie pod odcinkiem z gry Fortnite. Także życzę miłego oglądania. Dobra, ruszamy w rankedową solówkę. Mam nadzieję, że nam będzie dobrze szło. Mam taką nadzieję. Lecimy na słone strzechy, a możemy na słone. Dolecimy, myślę, bo widzę, że mamy dobry landing. Raczej wylądujemy tutaj. Nie no, tekiem mnie zabiła, no. Ja, ale pech, no. Aj. Tekiem mnie musiała zabić, co za pech ta renegatka. No ja mogę, no. Tekiem mnie zabiła, no. Ja mogę, no. Tekiem musiała mnie zabić, no. Serię musiała mnie tekiem załatwić. Ja. Porażka. Dobra, jedziemy. Ale te wszystkie naprawdę lekko wchodzą, no nie są jakieś ciężkie. Lecimy na słone strzechy. Na słone, no na słone polecimy. Już podziękowałem kierowcy busa. Lecimy.
No znowu poleci ktoś na domek. To ja będę zły, wiecie? Będę naprawdę zły. Jeśli ktoś poleci znowu na domek, to ja nie wiem, co zrobię. No i chyba poleciał właśnie. Ale słabo. O, tactical. Dobre i to, ale i tak wolał lepszą broń. Serio? Potek nie mam, no nie, no nie żartujcie sobie, że potek nie mam, no. Ja. Ale porażka. Jak potek nie mam, to jest bardzo słabo, bo mi się osłony by przydały, serio. A tu potek nie mam. Co za... Ale pech. Iść na jakichś typów, czy nie ryzykować? Sam nie wiem. No jak mnie zabił, no ja z rewolwera mnie załatwił? Serio? O Boże, z rewolwera mnie musiał zabić. No co za, nie powiem, ten gracz, no. Jaki jest z niego jakiś pro player, kurczę wieczorny. Zabił mnie z rewolwera? Jakim prawem? No rewolwerowiec mi musiał załatwić, no co za rewolwerowiec, no kurczę pieczone, no. No kurczę pieczone, on co pomyślał, że co, no i zabije mnie, no co za gracz, no. <coughs> Chciałem go zabić, a on mnie zabił. Ja mogę, normalnie nie komentuję takich graczy. Rewolwerowiec z niego jakiś. No, rewolwerowiec mnie, ewidentny rewolwerowiec zabił. Z krwi i kości rewolwerowiec jakiś mi musiał załatwić. Co za gracz, no. Rewolwerowiec mnie zabił, no. Ja mogę normalnie z niego. Przynajmniej taki domek dolecę, chyba bardziej na ten.
Ten już zajął. Niepoważnie. Bambik. Nie! Pałował mi kilofem, no. Ja chciałem go pułapką załatwić, nie udało mi się to, no. Ja nie mogę normalnie. Jakie mam pecha w tym Fortnite dzisiaj. Przegrywam z każdym. Broń nie dostaję. O co tu kaman? Przegrywam cały czas w tym Forcie dzisiaj. Cały czas w tym Fortnite przegrywam. Dobra, na słone dawajcie jeszcze. Mam nadzieję, że na słone znowu nie dednę. Bo jak dednę, to normalnie nie wiem co zrobię. Dedać cały czas, dedać. No zapraszam do reklamy. Są jakieś typki gotowe na walkę ze mną? Z czerwonym rycerzem do zginięcia, do dedówy? Ha, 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 ha. No dawajcie, zapraszam do reklamy. <laughs> Do reklamy. Do reklamy! No. No nie, zabił mi rewolwera, głupi. <laughs> Musimy <coughs> zabić z rewolwera. Co? Kurcze pieczone. Mam nadzieję, że znowu nie dednę tych słonych, bo ginę non stop w tych słonych strzechach. No ginę, no. No kurcze pieczone, przechodzę na walkę, co ginę. No. Bo ta klawiatura też ma taki kształt, że ona tak do góry, jakby ma takie schodki do góry, nie? Ona nie jest taka równa ta klawiatura, że wam się wydaje na płasko, ona co prawda płasko leży, ale jest taka trochę jak taki ukos, nie? No to jest po to zrobione, żeby się wam nogi, wam ręce nie męczyły. No właśnie. Kurczę pieczone, co tu się dzieje? Ile tu leci gości? Nie, normalnie, nie, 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 nie dobijajcie mnie. Snoop Dogg, zapraszam do reklamy. No nie, Snoop Dogg nie zabił, 20 HP miał. Ja... Jaka porażka jedna wielka, no. Ja. Snoop Dogg nie zabił. To teraz na... Może lepki lasek? No na lepki lasek dawajcie tam. Próbujemy każdej miejscówki.
Włączyłem nagrywanie, nie? Tak, włączyłem spokojnie. Lecimy dawać mi ich tych typów. Jezu, mnie tu leci gości, Boże! O, masakra, ile tu typów leci. Zginę zaraz, znowu dednę. Znowu ripnę i znowu zginę jak... Padnę jak niedźwiedź. No, znowu padnę. Znowu zginę. Chyba że przeżyję to. Tą inwazję tych wrogów. Tylu. No to wam powiem, że lucik mi na... Widzę, że ładny nam padł mi na lepkim lasku. Pompeczka. Karabinek. Zapraszam do reklamy. Bambika. No jaki mam pech z tym trafianiem, no. Ja nie mogę, dlaczego nie trafiam w ogóle? I dedam, ginę, miałem taki dobry lód, a ja zginąłem, no. Jak ja dednę znowu, to ja, dobra, chodźcie na przyjemny teraz polecimy. Ja zginę znowu, to ja nie wiem co zrobię. I mam dedać tak cały czas i ginąć i ripać. Nie, to tak nie może być, no. Hello, no. Goście, no. <clears throat> Gracze, no. Masakra po prostu. Mam dedać, ripać cały czas i ginąć przez tych wrogów? Wrogowie zabijają non stop. Nie wiem o co chodzi, czemu ja nie potrafię nikogo trafić, ale przecież moja czułość jest tak wysoka, że powinienem dawać radę. A widzicie, muszę po aima poćwiczyć. Aim nie wychodzi mi w ogóle w forcie dzisiaj. Aima ma naprawdę słabej klasy dzisiaj. Praktycznie do niczego aim. Niestety, ale do niczego. Z tym się trzeba się chyba zgodzić. Że aim jest do niczego, nie? Więc to znaczy aim, że do niczego, że do niczego, że po prostu słaby jest. Mam nadzieję, że jakąś małą potkę znajdę.
Hu, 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 taktika niebieski. To mi się podoba, takie luty to ja lubię. Oj, taktika zwykły. No, coś pięknego. Szkoda, że nie pompy zwykłe, tylko taktikale. Ale zawsze coś dobrego, bo przynajmniej taktikale dwa, a nie cały czas słabe bronie. <laughs> Jeśli mam, że karabin, no karabin spoko, karabin nie jest złą bronią absolutnie, to nie narzekajmy na karabin. Ten cały krótka seria tak zwany. On nie jest zły, on jest dobry. Ja pamiętam, z tej broni grałem bardzo dobrze kiedyś w Fortnite. W starych sezonach. Byłem dobry z karabinu szybkiej, krótkiej serii. O, Bambol. No nie wiem, czy jaki Bambol. Głupie granaty będzie rzucał. Zapraszam do reklamy. No chodź tu. Dzień doberek. Mam nadzieję, że w końcu go zabiję. Nie potrafię editów robić. No nie, dedłem, nie. Ja, <laughs> no nie, no mam pecha po prostu dzisiaj. Ojej, on pompę jeszcze miał lepszą ode mnie, a ja ceniałem. Gram znowu. To ja... Dobra, dawajcie na dach sklepą zadybę. No nie będzie tak źle. No przegram znowu kolejną gierkę. To ja nie wiem, co zrobię. No, porażki mam jakieś, cały czas przegrywam. Na tych rankedach. OG. No i pompę ma. Ja snajpę dostałem. Nie, normalnie ja nie wiem, co mam zrobić teraz. Biedny. Snajper koza. Jest! Zabity ze snajpy. Haha, ale go zabiłem. Ale to był piękne 200 IQ. No, ładne to było. Ładna snajpa. Ładna wleciała. Ładny hedzik. Ładnie go wycelowałem i deadnął. To było ładne. To można powiedzieć, że jedna z najlepszych akcji w tym dzisiejszym dniu. Jeśli chodzi o Fortnite'a. To się chociaż poprawiłem troszeczkę. Trochę się poprawiłem w dzisiejszym dniu z tym Fortnite. No już myślałem, że nic nie trafić. Ale nie mam całe szczęście, że go trafiłem. Nie był.
Nie ten gracz jakiś mega dobry. O tak bym powiedział. Oj, ale to nie szykować się. Będzie gorzej. No, pompę mają. Mam walczyć z nimi? Co ty myślicie? Po co mam tańczyć? O ty. No nie, dostał za 113, ale na szczęście drugi wyeliminował go, ale i tak słabo. Bo miałem plecy, on mnie zabił, ale drugi jakby pomógł mi w jego zabiciu. To nie była zła gierka, ta gra mi zawiesiło. Na szczęście nie. Gdzie lecimy? Może stęchły skład, teraz spróbujemy. No dawajcie stęchły. Spróbujemy stęchły skład. Stęchły skład, spróbujemy sobie składzik może zaatakować, może coś tam da radę ugrać. Te wszystkie bardzo łatwo wchodzą, więc to jest w sumie plus. Pompa? Nikogo tu nie ma? Ja na stęchłym nikogo nie ma. O. Pompa wolna. To jest już coś pięknego. O, emeczka niebieska. O. Tu na stęchu zawsze dużo osób lata, ale teraz to zaskoczyła mnie ta ilość osób, tak mało, nikogo tu nie ma. A serio nikogo nie ma tu na tym stęchłym. Pusto tak. Tak pusto wam było na tym stęchłym, nikogo nie ma w ogóle. Pustawo. Pustawo na tym stęchłym jak nie wiem co. O, słona, fajnie, ale ja chciałem jeszcze dużą. Aha, są typy. Są jakieś dobre czy słabe?
Pompa 3 razy? O ty. Traf to! Trafiłeś! Uf! Uff! Dead. Użyłem double pompy. Użyłem double pompy. O, trafiłem go, dobrze. Myślałem, że już przegram, ale ja szczęście nie zginąłem. Ale mam dużo szczęścia, nie? No. Powiem, że myślałem, że zginę, ale na szczęście przeżyłem. Zabity został przeze mnie. Dobrze, nie wiem, na kucaku co prawda grałem, ale... A to się nie liczy. Liczy się frag, który zrobiłem. To się liczy. To, że go zabiłem. To... no. Dokładnie. A to jak go zabiłem, to nie ma znaczenia. Dobra, chodźcie może na fabryki, że kogoś znajdziemy. Ja nie lubię grać bez żadnych wrogów. Ja wolę walczyć, ja wolę na każdego iść, bo dla mnie najlepsze jest chodzenie, znaczy walka z typami, a nie jakieś tej... Nie jakieś, wiecie. No, dobra. Jakieś typy tutaj? Sam nie wiem. Chyba żadnych typów tu nie ma na tych terenach fabryk. O, chcę skład, tak zwane fabryki. Takie się tak nazywało. Ja pamiętam fabryki, ale już w trzecim sezonie rozdziału pierwszego były, grałem, więc pamiętam fabryki bardzo dobrze. Wszystkie miejscówki pamiętam. Idziemy jakichś typów? Możemy iść. 20 osób, to 19 osób tylko. Łącznie ze mną 20, ale beze mnie to 19. No. Fajny przycisk, fajne dźwięki ma taka klawiatura mechaniczna Game God jest Apex 9 KTKL. Takie fajne dźwięki, no. Się fajnie wciska. No.
Jakieś typy? Się pogubić można. Żadnych typów nie ma. Jest zrzut zaopatrzenia, tyle widzę. Zrzut zaopatrzenia. Idziemy po niego. Dawajcie. <clears throat> O Jezus, snajper. Prawie, prawie załatwił. O, brakowało. Bym dednął przez niego prawie, przez tego snajpera całego. Snajper by mnie załatwił. Nie mam w ogóle batulców. Trapik. Osłoneczka. Ostrożnie, żeby tylko nie dednął. Bo to już pułapka, wiecie. Ten trap może być pułapką. To chyba każdy wie. Lepiej nie chciał przez snajpera. O Jezu, snajper nie załatwił, najgorzej. To ja tamten co szedł. Aj. No trudno, pech. Trudno, gra nie była zła. Możemy kończyć odcinek w sumie. Jeden frag był. <clears throat> No. Nieźle nie było. Źle nie było. Dobra, drodzy, koniec tego odcinka z gry Fortnite 310 odcinka tryb rankingowy solo na trybie oczywiście Fortnite OG solo, Fortnite OG pierwszy sezon, rozdział pierwszy, dokładnie tak. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, dziękuję za oglądanie. No i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, dzwoneczkiem w górę, czyli pod odcinkiem z gry Fortnite, jeśli chcecie więcej filmów z tej gry na moim kanale. No i też oczywiście pomagać mi cel, żeby się subskrypcji do końca grudnia tego roku. Dokładnie tak. Dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia na kolejnym odcinku z gry Fortnite. Sobie dwóch odcinków, a będzie live, to będzie trwało od 15 godziny do 16 gry Fortnite. O tym was informuję, już wiedzieli. Pa, na razie, do zobaczenia zaraz.